W piątek odbyło się wielkie otwarcie Baltic Rock Meeting. Przybyło wiele osób, a na scenie mogliśmy usłyszeć takie zespoły jak Chorzy na Odrę, Lipali, Kult czy Muchy, jak i gości z zagranicy. O tym, jak przebiegały 2 dni festiwalu, zapytaliśmy Marka Pawlaka, organizatora przedsięwzięcia.
Za nami pierwsza odsłona Szczecin Baltic Rock Meeting. Mam nadzieję, że ten festiwal na stałe zapisze się w kalendarium wydarzeń rockowych w naszym mieście. Czas na krótkie podsumowanie. Myślę, że grupa fanów z naszego miasta miała okazję, aby przejrzeć to, co najlepsze w polskim rocku i nie tylko.
Jednym z zespołów, jakie wystąpiły podczas dwudniowego festiwalu, był zespół Muchy z Poznania, który opowiedział nam o swojej przygodzie z muzyką. Zespół Muchy zagościł w Szczecinie już po raz kolejny. Ich kariera mocno pnie się w górę, a młodzi muzycy już zapowiadają wydanie kolejnej płyty.
Plany są takie, że właśnie jesteśmy na ukończeniu naszej trzeciej płyty. Płyta się ukaże zaraz po wakacjach. Będzie nosić tytuł Chcę ci coś powiedzieć. Po premierze płyty będzie duża trasa koncertowa, klubowa na jesień.
Zespół Lipali wystąpił w pierwszym dniu festiwalu, prezentując wysoki poziom muzyczny. W następny weekend będzie można usłyszeć Tomka Lipnickiego raz jeszcze, tym razem z zespołem Illusion.
Reaktywacja poniekąd jest, bo gramy jakieś koncerty i stworzyliśmy dwa nowe utwory, więc jest to reaktywacja. Jak długo ona potrwa, tego nie wiemy. Mamy pomysły na dalszą współpracę, na zrobienie paru jeszcze dźwięków, niekoniecznie w formie piosenek. Zobaczymy, jak to wyjdzie, są plany, ale no nie mówimy nie.
Muzycy zachwalają sobie dobrą organizację i profesjonalną obsługę dźwiękową. Jak twierdzą, wszystko zostało przygotowane na najwyższym poziomie.
Organizacja jest super, naprawdę. To dzisiaj było naprawdę sympatyczna atmosfera, w ogóle taka koleżeńska. Wszyscy sobie pomagają, no naprawdę, to jest bez zarzutu. Natomiast no według nas podział tego festiwalu na dwa weekendy i 2 dni no troszeczkę jakby spowodował utrudnienia, które no mogły się odbić na frekwencji.
Rockowe wydarzenie jest pierwszą edycją i wszyscy muzycy mają nadzieję, że nie ostatnią. Według frontmana zespołu Chorzy na Odrę festiwal powinien na dobre wpisać się w kalendarium imprez kulturalnych w naszym mieście.
Myślę, że ten festiwal jest bardzo potrzebny. Już Szczecin kilka lat temu podjął próby organizacji dużego festiwalu. Wtedy się to nazywało Szczecin Rock Festival bodajże.
Był to festiwal, który gdzieś tam był organizowany po części przez promotora związanego z Eską Rock. Teraz po troszku też tak jest, bo jednak Eska Rock tutaj jest patronem tego festiwalu dzisiejszego i też część artystów pochodzi jakby z ramówki Eski, właśnie typu Eddie Pass czy Carpark North, który gra w tym momencie. <clears throat> Przed festiwalem widzę świetlaną przyszłość, tylko pytanie, czy organizatorowi wystarczy serca do tego.
W niedzielnej odsłonie festiwalu wszystkich zaskoczył zespół z Ameryki, Edipas, który swoimi skocznymi, mocnymi dźwiękami porwał za sobą tłumy. Równie dobrze w piątek publiczność przyjęła Kult, bawiąc się przy największych przebojach zespołu.
Ci, którzy nie byli na tym koncercie, mają czego żałować, bo był to fantastyczny występ i podjęliśmy decyzję, że jeżeli ten festiwal się przyjmie i będzie jego druga edycja, to Edipas w przyszłym roku znowu zagości w Szczecinie.
A już niebawem w telewizji Pomerania w programie Dzieje się w Szczecinie wywiady z zespołami Muchy, Too Late, Chorzy na Odrę i Lipali.
Pozdrawiamy serdecznie widzów telewizji Pomerania, również Szczecinian. Zawsze spędzamy tutaj miłe chwile. Zespół Lipali. Oh yeah!
Wszystkich fanów mocnego brzmienia zapraszamy już 2 i 3 czerwca na kolejną muzyczną odsłonę, w której będzie można usłyszeć m.in. Komę, Happy Set, Illusion, Quo Vadis czy Strachy na Lachy. Bilety są jeszcze do nabycia.